Czemu nie zadziałało?
Kiedy idziemy na tego mema? Kurwa, kebas do chuja pana.
Już kurwa 10 minut na samym surfie minęło.
Dobra, bijemy rekord znowu, co?
Ja już tu kurwica trochę na tej mapie, bo nie mogę drugiego chaptera kurwa przejść.
Drugiego?
No przecież ja nie umiem.
No właśnie tego! Ja nie umiem stary skakać w tym pierdolonym sensie, no ty też nie wiem.
Trzymaj spację, to jest autobany hop.
Ja nie wiem właśnie.
Jak trzymać spację? Niby kurwa trzymam tą pierdoloną spację, ale nie. Nie wiem.
To samo się powinno skakać przecież.
Ja, samo się skacze, co ty gadasz?
Ale jak ty pomarańczowego nie umiesz przejść?
Nie rozumiem, jak ty pierwszy przeszedłeś, a drugiego nie możesz.
Jak ty pomarańczowego nie umiesz przejść?
No nie, no patrz, no stary, no pamiętaj, no nie.
<laughs>
Widzisz? <laughs> To tak, to się nie da, no nie da.
Jak ty masz movement kłody, to ciężko.
<laughs> Movement kłody.
O nie.
Ty w ogóle oporu nie masz, tylko tak jak ta grawitacja, po prostu lecisz.
Ale patrz, ale... A patrz czerwony, normalnie czerwony teraz. Po cyk i kurwa i lecisz, lecisz, po pyk i pyk i co jest?
No, to tam tak samo przecież.
O kurwa, nie trafiłem! <laughs>
No i co za...
Czerwony.
Nie, on przesiedział 15 minut nad pomarańczowym.
<laughs> A ja już myślałem, że on kurwa gdzieś tam na siwym czy coś.
Ja też myślałem, że on gdzieś dalej jest. On mówi, że 15 minut.
Trochę jak na daście, siedzieć na respie, nie wyjść dalej.